Witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dzisiaj na surówkę z młodej kapusty, ogórka i marchewki, czyli świetny dodatek do obiadu i dań z grilla. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Młodą kapustę szatkujemy. Poszatkowaną kapustę posypujemy odrobiną soli i lekko wygniatamy. Odstawiamy na piętnaście minut. Po tym czasie z kapusty odsączamy nadmiar soku. Opłukany i osuszony koperek drobno siekamy. Obraną marchewkę ścieramy na tarce o dużych oczkach. Umyte ogórki razem ze skórką również ścieramy na tarce o dużych otworach. W dużej misce umieszczamy poszatkowaną kapustę. Dodajemy startą marchewkę i ogórki oraz posiekany koperek. Na końcu dodajemy majonez oraz musztardę. Wszystko doprawiamy do smaku solą oraz czarnym pieprzem i dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną surówkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowite dania kropka com.